Witamy Was z, można powiedzieć, pięknej, malowniczej rzeki Ropy.
A wtrącę się, przepraszam, z mlecznej ropy.
Jesteśmy... <laughs> Ale ładny jest. Wziął na tego Bloodteeza. Zgraliśmy się w czasie.
Ja zrobiłem takiego pstrążka. Nie podobało mi się, przepraszam.
A ja złowiłem.
Z cyklu wakacyjnego łowienia mają być okonie, no to są sandaczyki.
Piotruś, wyłaź z tej wody!
Już, mamusiu, już idę! Wlazłem tutaj w muł i jest dramat. W ogóle nie mogę wyjąć nogi. Szczupacze! One to mnie zawsze straszą te ryby. Mamy następnego, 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 mamy następnego, następnego, następnego.